Dobry dzień wszystkim, dzisiaj pokażę, jak zbudować ładny dom w Minecraft. Tak, powrót do gry, tak, klikamy, potem bierzemy najpierw dębowy pień. No, jak chcecie, możecie wziąć, no lepiej wziąć ocięsane dubowe drzewo to. Potem budujemy trzy bloki. To będzie pierwszy etaż. Potem jeszcze trzy piętro. Potem tutaj jeszcze trzy. Potem i jeszcze tutaj. Tak, policzymy, by było równiutko. O tutaj równiutko. 1, 2, 3. Potem bierzemy brzozowe drzwi. To mój pierwszy filmik o Minecraft. Potem robimy o tak. Postawimy tutaj linię. Ja wam pokażę, jak to się robi. Robimy coś 1, 2, 3, 4, 5, jeszcze raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bloków. Potrzeba odstąpić. I jeszcze jedną taką linię z drzew budować. A tutaj na 1, 2, 3, 4, 5, 6. Potem stawiamy bloki. Tu drzewo. Tak, budujemy tutaj całą platformę. Za chwilę zbuduję. Prawie zbudowałem. Teraz bierzemy świerkowe schody i stawiamy o tutaj. Potem bierzemy jeszcze świerkową płytę, postawimy tutaj i potem o tak robimy. Jedną, o tak. I jeszcze tutaj postawimy po dwa bloki. Potem to łamamy. Łamamy. Tak. I teraz postawimy tutaj schody. To będzie wchód do domu naszego. Potem bierzemy akacjową płytę, bardzo ciężkie nazwanie. I potem stawiamy. To będzie podłoga. Nie pamiętajcie zostawić gdzieś miejsce. O tutaj będą nasze schody. A tutaj będzie schody na dół.
O tak. Chwilę pomyślę, jak to zrobić. A, tak. O tak. I potem będą schody do dołu. A my robimy teraz inne rzeczy. Tak, patrzymy, by to już, ty już. I to będzie pierwsze piętro naszej budowli. Wszystko zapełniamy. To będzie bardzo szybko, za chwilę. Buduję podłogę. Już budowałem. Potem stawimy drzwi. Patrzcie, by tak nie otwierało się. Nie sądzę, złamałem podłogę. Patrzcie, by odkrywało się o tak. Potem bierzemy, no możecie, bierzemy o te deski, tropikalne deski. Można wziąć normalne, jak chcecie. Nie bardzo dobrze wyglądają z sobą. Potem wszystko to zastawiamy. Stawimy wszystkie te bloki. Potem mamy o tutaj bloki, trzeba złamać. O tak. Potem budujemy o taką konstrukcję. Tutaj będzie okno. Budujemy. I tutaj będzie o takie okno. Tak, tutaj łamiemy. To jest potrzebne. I potem bierzemy szybę i postawimy tutaj. I ten dom będzie z basenem. Potem dorabiamy o te. Nie, zapomniałem, nazywa się. No, drewno stawimy te. Potem bierzemy, można jaką chcecie węgle. Ja zawsze lubię żółtą węglę, bo mój ulubiony kolor to jest żółty. Stawimy o tak. To będzie okręt. Nie wiem, nazywa się tutaj. I potem stawiamy o tak po kołu. O tutaj łamiemy. I tutaj jedną szybę. I tutaj. Nie, tutaj złamiemy, nie potrzebno stawić. Potem łamiemy trzy bloki, nie, dwa bloki. Tak, potem dalej robimy o tak.
O tak. Nie wiem. A tutaj prawie my zbudowaliśmy cały dom. No jakoś krzywo, tak? Zaraz to wszystko sprawdzę. Jak potrzebnie. O tutaj będzie okno. Jeśli krzywo, można zrobić inaczej. O tak robimy. I już nie krzywo. Potem robimy z dębowych desek górę. O tak jak ja. Stójcie. Dobrze, tak, trzy bloki, dobrze. Dobrze, dobrze. Może tak będzie. Tak będzie. Tutaj stawimy żółty. O tutaj poprawiamy. Potrzebuję być deski. I teraz robimy o tak. Robimy dalej. Nam chcemy zrobić taką samą rzecz. Tak samo. Czy nam ładny domek budować. Robimy tutaj nami. Potem bierzemy schody i robimy o tak. By było ładnie. I ten filmik nazywa się Ładny Dom. Nie. Tak, nie wiem, jak nazywa się. Potem nazwiemy ten filmik. No to będzie ładny dom. Tak, o tutaj robimy o tak. Potem stawiamy bloki o tak, dorabiamy górę. O tutaj będzie u nas stać szyba.
Tak, robimy tutaj jeszcze. Szyba postawiona. Teraz do środka można wlecieć nam. Wejść. Bierzemy latarkę tą. Teraz nam nie będzie potrzebna. Teraz robimy o tak. Stawiamy. Robimy krzesełka i stawiamy o tutaj. Możecie bez krzesełek. O tak. I tutaj robimy. Stawiamy jeszcze jedną lampeczkę. Potem nam trzeba dorobić górę tymi. Tak. Dorabiamy. To szybko będzie. Prawie zbudowaliśmy tutaj górę. To będzie pierwszy etap budowli. Teraz budujemy po środku o taką rzecz. To pokażę. Postawimy blok o taki i tutaj po kołu budujemy stołek. Tutaj będzie po środku stołek, na którym będzie mapa. Bierzemy karty, gdzie te są? Nie, gdzie jest? O, ramkę. I będzie o tak. Tutaj będzie kartę. Ja nie wiem, jak zrobić kartę. Możecie spróbować. Nie wiem, co to jest? Nie. Sam to będzie, bo ja nie tak dużo gram w tą grę. No możecie kryształ endu tutaj postawić. O tak. Jakby to coś jest. No możecie tutaj wstawić co chcecie. Potem robimy o tutaj taki podpór. Tak. I potem wchodzimy tam, gdzie te były lampy. Chyba znajdę, nie pamiętam, gdzie to było. O tutaj bierzemy je i tutaj wstawiamy. To do góry.
Tutaj robimy. Tutaj stawiamy. Już pierwszy etap zrobiony. Teraz robimy to. Tutaj nam potrzebnie to wszystko zabudować. To będzie bardzo długo, myślę. Chodzić tak. Zabudujemy to wszystko. No to niepotrzebne było jakaś dziura. Potem tam wszystko zbudujemy. I potem tak. To możecie bloki całkowicie postawić. O, płyty. Potem stawiamy dalej te. Stawiamy. Stawiamy tropikalne deski. Prawie to zrobione jest. Stawiamy, by to było wszystko zamknięte. Potem stawimy tropikalne deski i płytę aktowe. Tak, potem zabudujemy to wszystko dotąd. Teraz schody robimy. Jak wtedy. Jeszcze dalej. I tutaj stawimy, robimy taką ładną rzecz, bo tutaj to jest tutaj, tak, tak. Potem stawcie tam lampeczkę i potem bierzcie no taką klatkę, nie jak ona gdzie ona jest. No możecie zrobić o tak, ładnie by było. Bierzecie płytę jaką o taką możecie. Stawiacie. Chwilę, tutaj potrzebne wszystko zabudować deskami. Jeśli on wyjdzie, to też możecie tak zrobić. Nie, nie będę robić. Teraz tutaj dla ładności bierzemy. Możecie niczego nie róbcie. Potem tutaj robimy jakąś taką schod dalej. To wszystko zabudujemy.
Tutaj łamiemy tę ziemię i to będzie same główne rzecz. Dużo miejsca dla niej. Zgadnijcie, co tutaj będzie. Tutaj będzie portal do Endu. Bierzemy ramkę portalu do Endu i bierzemy oko Endu. Tutaj zabudujemy, by było ładnie. No lepiej innym było innym czymś. To już teraz nam niepotrzebne. Bierzemy w blokach obsydian i to wszystko im stawiamy. Bo wiadomo, bo to jest portal do Endu. To by było bezpieczne dla niego i dla prawdziwości. Łamiemy wszystkie te niepotrzebną ziemię. Tak. Już 18 minut przeszedłem na filmik. Robimy portal do Endu. No taki możecie malutki, jakby tutaj jest jakiś portal. O tak możecie zrobić, by było ładniej. I tam zalejcie lawę. To było wiadomo, bo to jest portal do Endu. Lawa. O, tutaj jest. Kapujemy się tutaj. I tutaj wszystko to... O nie, nie, nie tutaj. To wszystko zamurujemy. By było bezpiecznie, bo deski mogą spalić się. Ja robię to, by deski nie spaliły się. Potem wychodzimy z lawy. Zalaliśmy tutaj. I u nas portal gotowy. Tutaj jest już gotowe. Mały dom gotowy jest. Dalej idziemy na podwórko. No jeszcze możemy zrobić jedną rzecz. Najpierw potrzeba wyspać się, bo ciemnością ja nie będę. To wszystko nam teraz niepotrzebne. Teraz wyspiemy się, to będzie bardzo szybko.
Robimy, bierzemy pomarańczowe łóżko. Może i tutaj postawimy. O tutaj. Będzie łóżko. Jego nie będę łamać. Tutaj będziemy wysypać do domek z łóżkiem. Potem wychodzimy na podwórko. Bierzemy terakotę. No możecie. Bierzemy zieloną terakotę. Potem bierzemy zieloną dywan. Robimy tutaj o takie okrągłe bardzo. 1, 2, 3, 4, 5. I jeszcze na 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. To wszystko wykopujemy. Tutaj będzie farma. No ja myślę, że się wykopałem tutaj. Tam się tutaj będzie skapać. Bierzemy motygę. Ja wezmę drewnianą. Mogę netherytową. Nieważne. Teraz budujemy okrąg dywanem tym. I na ziemi też. Potem tam trzeba w środku nam zbudować jedną rzecz. To będzie bardzo szybko. Trzeba to wszystko zabudować terakotą zieloną. Potem ziemię tutaj postawić. Nalać wody. To robimy. I potem sażamy co chcemy, możecie posadzić. Najlepiej posadźcie marchew. Marchew. O nie, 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 nie. To nie to. Tak, marchew sadzimy. Teraz nie potrzebna nam marchew. Teraz robimy jedną rzecz. To zagon dla zwierząt. Możemy to zrobić po prawdziwemu, jakby to wyglądało jakoś. Tak, bierzemy akacyjny pień. Bierzemy ociętę akację drzewo i bierzemy akacyjny płot i akacyjną furtkę. Potem tutaj stawiamy te drewna, stawiamy o tak. Tutaj 4, 5, 3 i 3.
2, 3, 4, 5, o tak. I tutaj robimy o tak. My prawie zbudowaliśmy. O tutaj będzie woda dla zwierząt. O tak, tutaj będą pić wodę. Potem to łamamy. Robimy o tak. By było to wszystko prawda ładnie. Dobrze. Teraz postawimy o tak te drewna w trzy bloki. O tak. Potem stawiamy akacyjny płot. Tak, potem stawiamy te akacyjne bloki. Tutaj stawiamy. Możecie zrobić o tak. Tak, chcemy zrobić. Stawiamy dalej akacyjne bloki. Potem o tak zapełniamy to wszystko. Na maksimum. Potem tam zrobimy. Teraz o tutaj robimy tak samo. Robimy tutaj farmę malutką. I tutaj będzie pszenica. Najpierw trzeba ją znaleźć. Za chwilę znajdę. Bo nie pamiętam, gdzie to było. Gdzie ono było. Pszenica. Dobra, możecie posadzić jak nazywa, ziemniak. O tutaj sażamy ziemniak. Nie to. Damy ziemniak. I potem szybko wyrastamy jego. Ścimy o tak. I teraz stawimy tutaj. Na chwilę znajdę kogoś. Owce możecie. Dawajcie świnie tutaj. Tutaj będą świnie. I już zagon zbudowany. Tutaj wszystko zabudujemy. Potem jeszcze nam... O tutaj dla świni potrzebno budować jeszcze jakąś górę.
I to będzie z akacji. Nie, nie z akacji, o te. Te klapy. Zabudujemy to wszystko. O, widzieliście? To. To już to na moją świnię nie stało się. Wtedy nie by nie zmogli zbudować. To trzeba byłoby ubić tą świnię. Bo ona była złą świnią. To nie podchodziłoby. Tak. Już prawie zbudowaliśmy. To jeszcze troszkę. Trochę zostało. I już. O takim, no, tutaj farma, bo tam nie ma wody nijakiej. I o taki domek z farmą. I jeszcze tutaj ze świniami zbudowany. No myślę, na tym jest wszystko już. No taka u nas wyszedła domek, to taki, tutaj farma. To jest zagon dla świniek. No myślę, na tym będę kończyć. Wszystkim papa, stawcie kciuki w górę, patrzcie mój filmik. Nauczycie się, jak ja budować. Do widzenia.